Siema, z tej strony Hubert i chciałem dzisiaj obalić wszystkie mity na temat Dubaju, bo ilość tych zapytań, jakie otrzymuję w ostatnich tygodniach, po prostu mnie przerasta i zamiast odpisywać każdemu, po prostu będę dzielił się tym filmem. Kwestia pierwsza, czyli bezpieczeństwo. Byłem w Dubaju osobiście 13 razy, mam tam multum znajomych i nigdy, przenigdy nie widziałem sytuacji, gdy ktoś kogoś obrażał na ulicy, gdy ktoś kogoś atakował. Nie słyszałem o żadnym przypadku, żeby ktoś kogoś pobił. Nic. Według mnie Dubaj jest w top 2, top 3 najbezpieczniejszych miast świata obok Singapuru i Tokio, bo od razu jak wjedziecie do tego miasta, poczujecie, że żyje się o wiele bardziej komfortowo niż na przykład w Polsce. Także o żadne ataki, o żadne chamstwo i tego typu rzeczy nikt się nie musi martwić. A myślenie, że nie wiem, że w Egipcie coś się wydarzyło kiedyś tam i wiązanie tego z kulturą Emiratów jest totalnie błędne. Większość ludzi w Dubaju to są ludzie przyjezdni, Europejczycy, Azjaci. Ludzi z Bliskiego Wschodu nie ma aż tak dużo. Pamiętam w 2017, jak moi rodzice przyjechali do mnie do Dubaju i poszliśmy na spacer, a oni się mnie pytają, no i gdzie ci muzułmanie? Druga kwestia, czyli ubiór. Oczywiście nie wypada, ale myślę, że to w żadnym kraju świata nie wypada chodzić w miniówie z gołym tyłkiem przez miasto. Tak samo i w Dubaju nie wypada, ale jakieś tam w ogóle teorie, że trzeba chodzić w burce, głowę zakrywać, nogi, nic takiego. Nie wiem, skąd te plotki się biorą, jakieś głupie portale je powielają. Jedyne miejsce, gdzie się trzeba ubrać zgodnie z zasadami, to jest meczet i Emirates Palace w Abu Dhabi, z tych turystycznych atrakcji. Do kościoła jak idziecie, to też nie idziecie w krótkich spodenkach albo w jakiejś miniówie. Więc do meczetu jak idziecie, to długie spodnie, zakryte buty i koszulka zakrywająca ramiona. A kobiety muszą zakryć głowę chustą, strojem, który dostaną na wejściu do meczetu. Także po mieście możecie chodzić jak sobie wymyślicie, ale w związku z tym, że jesteście gośćmi w kraju arabskim, to też wypada się ubrać ok. Ale zwykłe krótkie spodenki, zwykła krótka koszulka to jest jak najbardziej dobry ubiór i nikt wam nie zwróci uwagi, nikt was nie aresztuje za to. Często słyszę też o tym, że ktoś gdzieś coś wyczytał od kogoś, kto kogoś zna, ktoś mu powiedział, że w Dubaju jak jesteś parą niemałżeńską, to nie możesz spać w jednym pokoju ze swoją dziewczyną, która jeszcze nie ma ślubu z tobą. Jest to też nieprawda.
Fakt, może się to zdarzyć, bo kiedyś tak było, ale to były lata temu. Ja osobiście przez 6 lat, jak w Dubaju bywam co kilka miesięcy, jak rozwijam swoje biznesy i tak dalej, nie słyszałem o takiej historii, że ktoś komuś nie pozwolił spać w jednym pokoju. Ale jeśli chcecie mieć pewność, że będziecie spali w jednym pokoju ze swoją dziewczyną, z którą nie macie ślubu, to wynajmijcie apartament ode mnie. Trzymanie się za rękę z dziewczyną na mieście. W 2013 nie było to jeszcze aż tak popularne. Natomiast teraz praktycznie każda para, która idzie na mieście, trzyma się za ręce, obejmuje. Także Dubaj się zmienia. Ma on najbardziej liberalne podejście do takich kwestii, także jak najbardziej możecie trzymać się za rękę, możecie się uścisnąć. Ja szczerze, chodząc po Dubaju, jakoś staram się unikać całowania przy ludziach, bo wiem, że tak jak mówiłem wcześniej, jestem gościem w innym kraju, wypada trochę zachować kultury, wiem, że może to niektórym muzułmanom nie pasować, a ja nie umrę, jak nie pocałuję swojej kobiety w tej minucie, tylko potem, jak będę w mieszkaniu. Kwestia cen. Nie wiem też, skąd bierze się to wyobrażenie o Dubaju, że jest on drogi. Może dlatego, że Dubaj jest tak luksusowy, jest przepych tego wszystkiego w jednym miejscu, ale Dubaj naprawdę nie jest drogi. Na przykład, nie wiem, przyjmijmy, że chcecie polecieć za tydzień w kwietniu. Ja jestem w stanie wynająć ośmioosobowej rodzinie apartament za 600 zł za dobę. To jest bardzo tanio, wydaje mi się. Można sobie wynajmować pokoje prywatne dla dwóch osób z Airbnb, z Bookingu po 100-200 zł za dobę. Przecież to są niższe ceny niż na całej zachodniej Europie. A co dopiero porównując do Skandynawii albo Władysławowa w trakcie sezonu. Co do jedzenia. Bywałem tam wiele razy, zamawiałem jedzenie z różnych knajp, jadałem w różnych i naprawdę spokojnie można zjeść obiad za 20-30 zł. Jak chcecie, to możecie zjeść za 50 i jak chcecie, to możecie też za 250. A nie znaczy to, że Dubaj jest drogi, bo to tak samo w Warszawie możecie pójść na obiad za 250, a możecie zjeść takie same danie przygotowane przez innego kucharza w knajpie jakiejś słabej, w cudzysłowie, bo <laughs> nie wiadomo, czy ona słaba, i zapłacić 25 zł. Także Dubaj naprawdę nie jest drogi. Wyjazd tygodniowy, organizując według tego, co ja organizuję, za osobę można zamknąć już za 2300 do 3300, w zależności od tego, jaki apartament bierzecie, ile jecie, czy jecie śniadanie, obiad i kolację w knajpie. No jak wiesz, jak jecie obiad, śniadanie i kolację w knajpie, piwo w klubie codziennie, to oczywiście wydacie dużo. Alkohol w Dubaju.
Jak najbardziej każdy może wwieźć alkohol do Dubaju. Są do tego wytyczne, ile można wwieźć tam bodajże 4 litry na głowę, coś takiego. W każdym razie można wwozić alkohol, lecz żeby go oficjalnie pić w mieszkaniu, to trzeba mieć licencję. Ale oczywiście nikt z tego powodu nie będzie wam robił problemu, nikt was na lotnisku nie zatrzyma. Sam miałem teraz sytuację, wiozłem 4 butelki czy 3 butelki wódki dla znajomych w Dubaju. Przewiozłem, podczas kontroli pani otworzyła mi walizkę, zobaczyła, także nie dość, że przeszedłem kontrolę, to jeszcze nic nie powiedziała na ten temat, także sprawdzone na sobie. Jeśli chcielibyście oficjalnie pić, do tego potrzeba licencję, więc złożyć dokumenty. Dla turysty to nie ma prawa bytu oczywiście. Ale normalnie, legalnie możecie pić alkohol w restauracjach, w barach, w miejscach, gdzie po prostu mają licencję na sprzedaż alkoholu. I większość hoteli i praktycznie wszystkie te bary, knajpy mają licencję, także o to się nie musicie martwić. Jeśli ktoś ma duże ciśnienie, żeby napić się alkoholu w Dubaju, to nie ma z tym najmniejszego problemu. Problem może się zacząć wtedy, kiedy pijecie alkohol bez licencji w swoim mieszkaniu i narozrabiacie. A to tak samo, jak w Polsce narozrabiacie po alkoholu, to też was mogą zatrzymać. I w Dubaju to samo. Tatuaże w Dubaju. Również nie wiem, skąd ten <laughs> mit się wziął. To już przekracza jakiekolwiek granice. Możliwe, że w jakiejś pracy nie akceptują tatuażu. Nie wiem, na przykład jeśli jesteś stewardem, to może wtedy przeszkadza, że ten tatuaż musi być gdzieś wyżej, żeby go zakrywać. Ale wpuszczą cię do kraju, jeśli masz tatuaż. Ostatnio byłem na plaży, gościu obok mnie leżał, miał tyle tatuaży, że skóry nie było widać. To on przecież byłby pierwszy do zatrzymania. Także jak najbardziej nie martwcie się, że macie gdzieś tatuaż. Nikt was z tego powodu nie zatrzyma. No dobra, to był taki w sumie skrót tego wszystkiego, co chciałem obalić, po prostu, żeby móc szybko ludziom podesłać, którzy mieliby wątpliwości na temat tego, czy oni wjadą do kraju, czy ich tam nie porwą, czy nie wydadzą miliona złotych. Nie martwcie się o nic. Gwarantuję, że jeśli nie byliście jeszcze w Tokio i Singapurze, to w bezpieczniejszym mieście niż Dubaj nie będziecie, ponieważ poczucie bezpieczeństwa, tego komfortu psychicznego jest <laughs> nie do opisania. Ja jak tam wlatuję, to tak jakbym po prostu o nic się nie musiał martwić. Nie muszę się martwić, że zaraz jakiś dres do mnie podbiegnie, że ma problem. Nie muszę się martwić, że jak zostawię aparat, to mi ktoś go ukradnie. I teraz super sprawa. Zostawiłem 2 lata temu aparat w Dubaju na jakiejś tam ławce. Wróciłem po 20-30 minutach. Ten aparat leżał w tym samym miejscu nieruszony.
W Dubaju ludzie nie zamykają drzwi do mieszkań, ponieważ nikt nie kradnie. Kary są tak duże, że nikomu nie opłaca się. Oczywiście czasem zdarza się jakaś kradzież, więc <laughs> żebyście nie zwalali na mnie winy, że powiedziałem wam, że nie zamykać drzwi. Ale jak zobaczycie i poznacie ludzi w Dubaju i pójdziecie do nich do mieszkania, zobaczycie, że bardzo mała część z nich zamyka faktycznie mieszkania za sobą. Dobra, dzięki za ten odcinek i dziękuję bardzo za to, że odwiedzacie moją stronę internetową. Przez 2 tygodnie jej działania odwiedziło ją już prawie 200 tysięcy osób, co jest dla mnie szokiem, bo myślałem, że jak przerodzę bloga w firmę, to wiesz, ludzie trochę odejdą, bo poleciał na pieniądze, coś tam. Jo, satysfakcją rachunków nie zapłacę, także bardzo się cieszę, że odwiedzacie moją stronę, że korzystacie z moich usług i latajcie do Dubaju, bo jest piękny. Nie każdemu się spodoba, ale zobaczyć to raz w życiu przynajmniej na pewno warto. Trzymajcie się, na razie, cześć!